Wcześniej na polowaniu na Karagory poradził sobie błyskawicznie szybko. I nie zdążyłem go wtedy skasować, ale trochę dzięki temu o nim wiem. Yy, I przede wszystkim wiem, że to cienias. <laughs> Poza tym, że jest ologiem, to nic szczególnego nie ma do zaoferowania.
This is it then. You lot better be ready.
Tara, ta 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 ta, ta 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 ta, ta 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 ta. Tak, już wszystkie karagory zdjęte, ale to mnie akurat nie obchodzi. Jak to zdobędzie dodatkowy level, to jakoś mi tam nawet będzie bardziej się podobało. Tak, znowu dodatkowy poziom. To znaczy po prostu, że skasujemy go od razu, a nie za pięć minut. Bo za pięć minut mogę mieć kolejne polowanie i kolejny raz większy poziom. I niby mnie to jakoś tam nieszczególnie przeszkadza, wiesz?
Headshot.